Cześć, dzisiaj nauczę Ciebie bardzo magicznej sztuczki oraz zaproszę do udziału w konkursie, w którym będziesz mógł wygrać talię kart. Jest to konkurs magiczny, tak magiczny jak piłeczka, z której z jednej robią się dwie. Gdy jedną włożysz do lewej dłoni, ona znika po to, aby zwrócić ponownie do dłoni prawej. Sztuczka, której Cię nauczę, będzie również tak imponująca jak sztuczka z magiczną wazą, w której znajduje się czerwona piłeczka, a piłeczka po włożeniu do mojej kieszeni, po pstryknięciu, w magiczny sposób wraca do wazy. Będzie to tak imponujący efekt. Może równie ciekawy jak sztuczka z kartami, bo sztuczki z kartami są ciekawe, w której jedna karta na Twoich oczach zmienia się w drugą. Bądź czujny, za chwilę nauczę Cię bardzo niesamowitej sztuczki oraz powiem, jak wziąć udział w konkursie, w którym będziesz mógł wygrać właśnie takie karty. Oto sztuczka, której Cię dzisiaj nauczę. Jest imponująca. Prezentujesz widzowi talię kart i będziesz widział tą sztuczkę dokładnie tak, jak Twój widz, któremu pokażesz ten efekt. W tej sztuczce wybierasz przepowiednię. Ja teraz ją wybiorę. Kartę, która będzie moją przepowiednią. Załóżmy, wybieram tą. Następnie dajesz talię kart Twojemu widzowi i prosisz go, aby kładł karty na stół jedną po drugiej. Gdy to zrobi, w dowolnym miejscu, w którym chce, może się zatrzymać, czyli zatrzymuj się w dowolnym miejscu, kiedy chcesz. Załóżmy tutaj. Odkładasz karty i je wyrównujesz, tworząc dwie kolejne kubki. Prosisz, aby wybrał lewą bądź prawą. Załóżmy, że wybiera prawą. Podnosisz ją i odwracasz kartę na górze. Trafiła się akurat ósemka karo. Podnosisz kolejną kubkę i odliczasz osiem kart, przez to, że tam była ósemka. Tworząc tak kolejną kubkę. Wyrównujesz kubki. Pamiętaj, że wszystko robił twój widz. Ty dałeś tylko przepowiednię. O dziwo okazuje się, że kolejną kartą jest ósemka, kolejną również jest ósemka, a kartą twoją przepowiednią jest ósemka. Twój widz jest w szoku. Za chwilę cię tego nauczę. Ale najpierw powiem ci o konkursie. Co zrobić, aby wygrać właśnie talię kart bicykle dla twojego kolegi, koleżanki oraz dla ciebie, czyli dla ciebie i twojego znajomego. Po pierwsze wchodzisz na naszego fanpage'a xiluzja kropka p l, odnajdujesz ten filmik, w komentarzu pod filmem piszesz, komu chcesz podarować talię kart, udostępniasz ten film oraz lajkujesz go na naszym fan-, fanpage'u.
Oraz czekasz do dwudziestego czwartego grudnia na wyniki tego konkursu. Prosta sprawa. Udostępniasz, lajkujesz i w komentarzu wpisujesz, komu chcesz podarować również talię kart. Jeżeli zostaniesz wylosowany dwudziestego czwartego grudnia, dostaniesz ty i osoba wskazana po takiej właśnie talii kart Bicycle. Teraz jak wykonać sztuczkę, którą Tobie pokazałem? Potrzebujesz do jej wykonania talii kart Bicycle. Dodam, że taka mata do kart jest w promocji razem z zestawami Enigma sztuczek magicznych na naszej stronie. Pierwszą ósemkę kładziesz na górę, drugą kładziesz gdzieś do środka, odliczasz siedem kart i kładziesz dwie kolejne ósemki. Właśnie tak. Na to idą pozostałe karty i jesteś gotów. Podnosisz karty i tłumaczysz swojemu widzowi, że wyciągniesz przepowiednię. Szukasz ósemki, która znajduje się w środku, ale wyciągasz ją tak, żeby on nie widział, że wyciągnąłeś ósemkę. Następnie dajesz mu karty do dłoni i prosisz go, aby jedną po drugiej kładł po kolejno karty. Gdy zobaczysz, że kolejne dwie ósemki zlecą, prosisz go, żeby powiedział stop. W dowolnym miejscu, w którym się zatrzyma, odkładasz kartę, karty na bok, tworząc kolejną kubkę i odwracasz je. Prosisz, aby wybrał prawe bądź lewe. Jeżeli wybierze lewe, wysuwasz talię do przodu i mówisz, za chwilę wrócimy do tej kubki i podnosisz tą, odsłaniając kartę na górze. Jeżeli wybierze karty z prawej, podnosisz i odwracasz kartę na górze. Czyli jest to wybór, który kończy się tym samym finałem. Czyli nieważne, wybierze tą, odsuwasz, mówisz, wrócimy do niej za chwilę, podniesie tą po prawej, to po prostu od razu ją podnosisz. Czyli nieważne, zawsze skończysz na tym, że odwracasz kartę po kup-, w kupce po prawej stronie. To jest oczywiście ósemka, więc musisz odliczyć osiem kart. Możesz również mu to dać zrobić, tak że tworzy kolejną kupkę. W tym momencie efekt już jest wykonany, widz o tym nie wie, ale gdy odwróci karty, może to zrobić oczywiście samemu, zobaczy, że zatrzymał się dokładnie na samych ósemkach, dokładnie tak jak przepowiedziałeś. Zapraszam na xiluzja kropka p l po więcej magii.